Cześć, dzień dobry. Witam w pierwszym wydaniu Halo tu Fuerte, jedynego serwisu, w którym zamiast polityków występują instruktorzy, a zamiast afer jest gorąca salsa i bachata. Ja nazywam się Łukasz i zapraszam do obejrzenia premierowego odcinka. Zaczynamy! Na początek wiadomości lokalne. Już od poniedziałku piętnastego września w naszej szkole będzie obowiązywał zmodyfikowany, ulepszony nowy harmonogram zajęć. Zachęcamy do zapoznania się z nim na naszej stronie internetowej, w social mediach oraz w systemie do zapisów online.
Od poniedziałku rusza nowa grupa salsy kubańskiej dla początkujących. Jeśli zawsze marzyliście, żeby kręcić obroty jak w klipach z YouTube'a, to jest wasz moment. Zajęcia w każdy poniedziałek o dwudziestej pięć. Zaraz po tym świetna okazja na pełną zabawy Ruedę de Casino. Zajęcia w poniedziałki o dwudziestej pierwszej pięć. Rueda de Casino to kubańska salsa tańczona w kole z wywoływanymi figurami. Coś jak zumba towarzyska w rytmie salsy. Jeśli marzysz, żeby nauczyć się salsy liniowej, to grupa zupełnie od podstaw wystartowała we wtorek o godzinie dziewiętnastej. Jeszcze można dołączyć. A kolejna grupa salsy w parach od podstaw wystartuje w październiku.
Jeśli z kolei chcesz być jak Anna Lewandowska i marzy Ci się zmysłowa bachata, to zapraszamy do nowo otwartych grup w środę i w piątek o godzinie dwudziestej pięć. Zajęcia piątkowe to kurs dwugodzinny. Kolejna nowa grupa planowana jest na październik, zajęcia w czwartki o godzinie dwudziestej pięć. Hot News. W tej części naszego formatu pojawią się plotki i największe gorące newsy. Oto pierwszy z nich. Już w poniedziałek dwudziestego drugiego września do naszej instruktorskiej ekipy dołączą dwie cudowne, wspaniałe instruktorki. Jeżeli chcecie wiedzieć, kto to taki, zachęcamy Was do śledzenia naszych social mediów. Padł sierpniowy rekord w liczbie przetańczonych godzin, który należy do kursanta będącego z nami od niedawna. Wiktor J. Przetańczył dwadzieścia siedem godzin i z nieoficjalnych źródeł wiemy, że było mu mało. Breaking Dance News. Wczoraj na sali znaleziono samotnego buta tanecznego w rozmiarze trzydzieści osiem. Poszukujemy właściciela. Podobno poruszał się jeszcze całkiem nieźle w rytmie baczaty, ale brakowało mu partnera. Jeśli ktoś tańczył na jednej nodze, prosimy o kontakt z naszą recepcją.
Wprowadzamy nową zasadę dotyczącą bezpieczeństwa. Zakaz robienia selfie w trakcie wychylenia partnerki. Ostatnia próba zakończyła się zdjęciem sufitu i telefonem w trybie slow motion. A teraz czas na rozrywkę. Już w sobotę czwartego października impreza w rytmach sto procent salsa. To będzie prawdziwy hit. A co wydarzyło się do tej pory? Za nami impreza Back to School, która zainaugurowała nowy sezon taneczny. Zobaczcie sami, co działo się na parkiecie.
Sezon imprezowy Salsa Fuerte rozpoczęty imprezą Back to School, a będzie tylko lepiej, zapraszamy!
En un circo de flores me inundo de emociones y mancha mi mejilla de carmín.
Se ha convertido en mi musa, cuarto menguante me alumbra.
Zapraszamy do Salsa Fuerte. Mamy tu trzy sale, cztery style i dużo zabawy.
Na koniec naszego serwisu zapraszamy na prognozę pogody, czyli taneczne fronty. W poniedziałek wysokie temperatury w sali podczas zajęć salsy i bachaty dla zaawansowanych, około trzydzieści stopni w cieniu i sto procent wilgotności. We wtorek przewidujemy silne podmuchy energii na zajęciach K-pop Junior dla młodzieży jedenaście plus oraz Country Line Dance dla dorosłych. Środa to burza wygibasów i ćwiczeń na zajęciach izolacji. Możliwe lokalne obroty z dużą prędkością podczas zajęć salsy solo. Czwartek zapowiada się wyjątkowo upalny, a to za sprawą nowej grupy High Heels. Piątek przyniesie nam sto procent wilgotności, która przewidziana jest podczas zajęć zumby i pop dance. Prognozy na weekend są zmienne, ale planowany jest wzrost temperatury za sprawą weekendowych zajęć West Coast Swing w parach. Ciśnienie w normie, choć za sprawą wielu nowości w grafiku zajęć przewidujemy delikatny wzrost. To był program Halo tu Fuerte. Bardzo serdecznie dziękuję, że byliście z nami. Ja porzucam mikrofon i wskakuję na parkiet. Do zobaczenia na zajęciach. I pamiętajcie, że najważniejsze newsy znajdziecie tylko u nas i na naszym Facebooku oraz Instagramie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.